Witam, proszę Państwa. Jak zawsze muszę powiedzieć, to znowu ja, Filipek. Było trochę zamieci śnieżnej. Spodziewam się, że będzie kolejne, dlatego planuję rozwiesić tarpa bądź pałatkę. Tu oczywiście nie ma w zestawie sznurków. A wiadomo, że jak jest drzewo troszeczkę dalej od drzewa, to może utrudnić rozwieszanie. Dozbroiłem się w drut wiązałkowy, żeby nikt nie pomyślał, że Filipek robi zasieki w lesie. Tam postanowiłem obwiązać. Ogólnie, gdy skończę tą konstrukcję, czyli dzisiaj w sumie już, bo wiadomo, nie jest to hotel pięciogwiazdkowy, tylko nasza kraina, czyli leśna, piękna postać. Przepraszam, tak się zamyśliłem, jak Rusy w Czajkowskim. Oczywiście w planach mam jeszcze, proszę Państwa, budowę karmnika. Tak ogólnie podczas tej zamieci szukałem miejsca na karmnik, żeby wyznaczyć sobie kolejną budowę. O, tam ptaszek leci, nie wiem, czy Państwo widzicie między drzewkami. Jak już mówiłem, zakochałem się pewnego dnia w żurawie, który sobie ładnie sobie leciał. Zabiły mnie jego dźwięki. Ogólnie ta deska myślę, że jest no praktycznie no, nie do ruszenia. Oczywiście jak ktoś będzie zwał na chama, to oczywiście to wyrwie. Tu, jak już wspominałem, przybite gwoździami. W oddali paździoch konduktor. Franz! Oddaj im te... A, to motyw z filmu Psy. Ogólnie muszę to podwiązać drutem wiązałkowym. Jeszcze jeżeli dodam jeszcze, że daszek najlepiej oczywiście, jeżeli jest pod kątem, ale nie zawsze tak musi być, gdyż tu na przykład, jeżeli rozwieszałbym plandekę, przeplatałbym między tymi drzewkami, ale chciałbym dodać, że mój domek w lesie, który w tym roku skończy chyba 4 lata, nie wiem, czy on stoi, ponieważ zawsze liczę się z tym, że ktoś go może mi zniszczyć po prostu, albo no wiadomo, są ludzie w lesie, tacy, którzy śmiecą, tacy, którzy po prostu dbają, czyli tacy, którzy kochają lasy, dbają o lasy. Szacunek dla was, pozdrawiam leśnych braci. Ogólnie co do daszku, nie musi być, nie zawsze zasadą jest, że musi być zawsze tak. Wiadomo, przy tarpie najlepiej rozwiesić tak, żeby był tak skośny. Też ja dodam od siebie, że mój daszek na tym domku jest ogólnie cały czas prosty. Kolega Sikowski, pozdrawiam Cię, Goebbels o Tobie pamięta, Goebbels, czyli ja pozdrawiam Cię, Sikowski, trzymaj się.
Mam nadzieję, że pójdziemy jeszcze kiedyś do lasu. Takie pozdrowienia dla mojego kolegi leśnego brata. I ogólnie ten domek ma prosty daszek i ogólnie daszek został domontowany po jakimś czasie, czyli około po chyba 2 latach, czy półtora roku. Postanowiłem coś z nim zmienić i ogólnie zacząłem tak w sumie od niedawna planować kolejne budowle leśne, konstrukcje, na przykład dla ptaszków, dla zwierzątek. Tu oczywiście, no, myślę, że dzisiaj już mogę zakończyć tą budowlę i rozpoczynać kolejną. Także co, proszę Państwa, wesoła kompania, wszyscy sobie śpiewamy, piwko pijemy. O, proszę bardzo. Yuri Gagarin i Łajka. Cóż za miłe spotkanie. Come here, meine Kameraden. Come, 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 come. Oczywiście żartuję, tak lubię sobie pożartować. Nie wiem dlaczego, może ktoś mi to wytłumaczy. Dlaczego jak kobieta wchodzi do sklepu z makijażami, z fluidami, jak ja widzę, go nie testują, to mi się słabo robi, dlatego mówię, Yuri Gagarin i Łajka właśnie wrócili z kosmosu 30 lat później. A, 30 lat później. No to niech będzie przykładowo Gorbaczow. A, to już temat na inną bajkę. Polityka polityką, historia historią. Co ogólnie się dowiozę drutem wiązakowym, także zapraszam do oglądania i dziękuję Państwu, że macie w ogóle siłę mnie oglądać, słuchać. Już wiem, że czasami może kapelusz cały w śniegu. No teraz to może nie, ale wcześniej tak. Ogólnie podczas tej wichury był troszeczkę problem, może ze znalezieniem tego domku, gdyż wiadomo, że przysypało trochę śniegiem. Także zapraszam na kolejne filmiki i dziękuję Państwu za oglądalność. Dziękuję, Filip Piotrowski.